Kiedy smutno mi i źle, to do taty tulę się i jak słońce gdzieś za chmurki, uśmiech zjawia się u córki. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Tato, kocham cię, ponieważ mnie wspierasz i mi pomagasz.
Wujku, lubię z tobą jeździć na rowerze. Tato, kocham z tobą jeździć na rowerze.
Z tatą można w piłkę grać i na rower także iść, a w basenie kralem żabką pływać lubi każdy syn. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Dziękuję ci, tato, że wozisz mnie na treningi.
Drogi tato, dziękuję Ci za to, że stworzyłeś naszą rodzinę i dziękuję Ci za to, że mnie kochasz. Kocham Cię nawzajem.
Tato, dziękuję za to, że mogę z tobą miło spędzać czas.
Każde lody z nim smakują, każdy spacer to przygoda. Kiedy zechce się przytulić, on otuchy zawsze doda. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Tata silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Tata, kocham cię za wszystkie spełnione chwile.
Tato, kocham cię za to, że jesteś za mnie, zawsze przy mnie, gdy cię potrzebuję. Jeździsz ze mną na różne przygody, no i mnie wspierasz.
Tato, kocham Cię za to, że zawsze w trudnych chwilach jesteś przy mnie, zabierasz mnie na różne wycieczki i za to Ci właśnie dziękuję. Powiem krótko, lecz serdecznie. Drogi tato, żyj nam wiecznie.
Tato, kocham cię za to, że zawsze jak mi o coś obiecujesz, to zawsze dotrzymujesz słowa.
Mój tata jest super bohaterem!
Drogi tato, dziękuję ci, że jesteś taki kochany i bardzo fajny.
Drogi tato, życzę ci samych pogodnych dni, życia w zdrowiu i dostatku.
Drogi tato, dziękuję ci za to, że jesteś moim tatą.
Niech pokłady energii na spełnianie marzeń się nigdy nie wyczerpią. Tato, dajemy ci dużo radości.
Mój tatuś mnie kocha nad wszystko i mówi do mnie księżniczko.
Nosi mnie często na rękach, choć kręgosłup mu pęka.
Mój tatuś mnie kocha nad życie i woła do mnie w zachwycie.
Jesteś piękna, córeczko, ale proszę, wypij to mleczko.
Mój tatuś kocha mnie najwięcej, najmocniej i najgoręcej.
Mówi ciepło, mój aniołku, nie rób więcej już fikołków.
I powiem
Mój tatuś mnie kocha na zawsze, ja kocham tatę także.
I powiem wam w sekrecie, bo pewnie tego nie wiecie.
Dla taty jestem kwiatuszkiem, oczkiem w głowie serduszkiem.
Perełką, szczęściem, płotkiem, czasem nawet kotkiem.
Lub po prostu córeczką tatusia. Do łez go czasem wzruszam.
Przyprawiam o ból głowy, gdy pomysł mam nowy.
Lecz wtedy słyszę, do spania, teraz zajmę się tobą mama.
Więc tatę zostawiam w spokoju, a jutro będzie nowa zabawa.
Pamiętajcie, że wasze dzieci sercem są zawsze z wami.
Se- sercem pełnym miłości i wdzięczności.
Ślicznie, też i tak.
Tatusiu, kocham cię za wszystko.
Tato, kocham cię za to, że mogę z tobą spać i przytulasz mnie i wszystko mi naprawiasz.
Tato, kocham cię za to, że ty mnie też kochasz, tato.
Drogi tato, to kocham cię za to, że mnie wspierasz i wszędzie mnie zabierasz.
Tatusiu, dziękuję ci za wszystko. Kocham cię.
Tato, kocham cię za to, że uczysz mnie nowych rzeczy i pomagasz w trudnych sprawach.
Wyszły w pole kurki trzy i gęsiego sobie szły. Pierwsza przodem, w środku druga, trzecia z tyłu, oczkiem mruga. I tak sobie kurki trzy, raz, dwa, raz, dwa w pole szły.
Tato, jak jesteś daleko ode mnie, to wiesz, że ja cię dogonię.
Tata jest superbohaterem, bo ma duże bicki, jest silny jak Tarzan, szybki jak Mowgli i wytrzymały jak Usain Bolt. Poza tym świetnie przyprawia kotlety.
<laughs>
Mój tata ma kolosalne serce! Gdy cię dręczy nuda, sprawy się nie uda, mama wpadnie w złość, jest w pobliżu ktoś. Z nim ci smutek minie, bo się zna na kinie i w klasówce błąd, trąbi Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra. Zawsze o mnie dba. Super duet on i ja. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra. Zawsze o mnie dba. Super duet on i ja. Chodzi na ulicach, mija jak ulica, tym co ma je, chętnie dzieli się. Kiedy kończy pracę, leniuchuje czasem, lub nie już wiesz, dziś ogląda mecz. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra. Zawsze o mnie dba. Super duet on i ja. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra. Zawsze o mnie dba. Super duet on i ja. Super duet on i ja. Super duet on i ja.
A, rękę.